Yo! Jest! Mamy to, panowie! Co to było?
Powiedz, jak się z tym czujesz?
Zajebiście.
O kurwa! Jak to, jak to skomentujesz, Adamie?
Y Było potężnie, niczym trzysta sześćdziesiąt, jak pan Kałaciński.
Mamy widzów. <laughs> Adam, to było dobrze skomentowane, bracie. Dobrze bardzo. Karol, jak to skomentujesz? Powiedz mi, jak się czujesz po tym emocjonującym skoku razem z twoimi widzami?
Freeride jest wieczny.
Cycki przeminą?
Tak, wszystkie przeminą.
Dobrze, dobrze, masz kozacką dupę. <laughs>
Enduro, skurwysyny!
Ja, ale mój, musisz kurwa, nie?
Ja dzisiaj... Ja, ja, ja chcę to skomentować. Adam, chodź tutaj. Przyjrzymy się. <laughs>
Ja
Dobra, proszę państwa. Walimy backflipa trzysta sześćdziesiąt, jest bardzo brzydka pogoda.
Powiedz, jaka jest pogoda dzisiaj.
Naprawdę skoczę zwyczajnie, bo jestem zwykłą cipą.
A ja... A ja pokażę dupę dla kontentu.
Czemu chcesz GoPro?
Daj.
Patrzcie, jaki pedał.
No daj to GoPro!
Fiute, fiutek mu mały wyszedł.
Kurwa.
<laughs> Trzymaj. Mamy na dzisiejszy wieczór content.
Ja się kurwa pana pytam.
Gdzie poleciałem? Dokąd?
Niech pan mi kurwa odpowie. No już kurwa no.
Agresywny y, przechodzień bije rowerzystę. Masz odcinek.
O no zajebiście kurwa. Że co?
O, goni go skur...
Że co? Jaki od no, tego?
Agresywny przechodzień bije rowerzystę.
Ja bym bardziej powiedział menel.
Nagrywam, ciapongi. Niesiemy w***ane. Co ty się kurwa stresujesz? A po drugie...
Stresuję kurwa, sikora ci zapierdolę.
<laughs> No. <coughs> O kurwa, kaszel palacza, dobra.
Czekaj, daj mi chwilę. Muszę wykminić środek ciężkości.
<laughs>